1 września wchodzi w życie jesienna korekta rozkładu jazdy na kolei. W przypadku Kolei Śląskich oznacza to m.in. więcej składów w dni robocze na linii S17, czyli na linii łączącej Gliwice i Rybnik. Dotychczas od czerwca, kiedy Koleje Śląskie przywróciły te połączenia w dni robocze, były to 4 pary pociągów dziennie. Od 1 września będzie to 9 par pociągów dziennie. Z miesiąca na miesiąc przybywa pasażerów, którzy korzystają z połączeń na tej linii, także liczymy na to, że to będzie kolejny frekwencyjny sukces. Natomiast wiemy i między innymi doświadczenia linii S9 pokazują na to, że jest to proces, który trwa. Korekta rozkładu jazdy jesienna, no to jedna pozytywna informacja, czyli więcej połączeń między Gliwicami a Rybnikiem, ale też wiele utrudnień dla pasażerów, które wynikają z początku przebudowy katowickiego węzła kolejowego. Jest to inwestycja, którą prowadzi PKP PLK. Na wrzesień zaplanowano roboty, które w późniejszym czasie posłużą w sprawnym prowadzeniu pociągów, natomiast generalnie rzutuje to praktycznie na wszystkie linie, które przebiegają przez Katowice i te problemy, z którymi będą się mierzyć pasażerowie, no to z jednej strony dłuższe czasy połączeń, mniejsza dostępność do peronów, konieczność skracania połączeń, a więc co za tym idzie przesiadki z pociągu na pociąg, także to jest wiele różnych czynników, ruch jednotorowy, który zawsze skutkuje takim ryzykiem, że jeżeli coś się wydarzy i stanie pociąg, no to generuje to bardzo duży korek, który potem rozładowuje się przez bardzo długi okres czasu. Więc w tym czasie przebudowy, która potrwa kilka lat, generalnie warto zaglądać na stronę Kolei Śląskich, tam w zakładce utrudnienia są wszystkie te rzeczy, które na bieżąco się pojawiają. No i warto też śledzić stronę, którą specjalnie na tę okazję przygotowała PKP PLK, czyli śląskie na torach.pl. Tam jest pełen harmonogram tych prac, zamknięć i utrudnień, których należy się spodziewać. Jeśli chodzi o to, co nas czeka we wrześniu, no to od 1 września do odwołania pociągi relacji Oświęcim-Katowice zostaną skrócone do Mysłowic. Tam będzie możliwość przesiadki na pociąg Intercity. Z kolei pociąg Polregio jadący z Olkusza do Katowic będzie dojeżdżał tylko do stacji Sosnowiec, no i stamtąd będzie możliwość przesiadki na pociąg Kolei Śląskich, także przewoźnicy współpracują, no i będą starali się gdzieś tam jak najbardziej uprościć podróżowanie w tym trudnym czasie. Od 2 do 17 września będą też utrudnienia na linii łączącej Katowice i Katowice-Piotrowice. Tam będą takie sytuacje, w których kilka pociągów w jedną stronę będzie przepuszczanych w krótkich odstępach czasu, by następnie w drugą stronę odbyła się podobna sytuacja.
Część połączeń będzie wydłużona i będzie przebiegała przez Hajduki, także warto z tym się zapoznać. Te wszystkie informacje są w naszym liniowym rozkładzie jazdy. Idąc dalej, będą też czasowe zaburzenia na linii S1 na odcinku z Katowic do Chorzowa Batorego. Tam od 10 września do 2 października pociągi mogą kursować w nieregularnych odstępach, bo będzie właśnie prowadzony ten ruch jednotorowy. Dłuższe odstępy będą uzupełniane krótszymi połączeniami z Gliwic do Chorzowa Batorego, gdzie będzie konieczność przesiadki na tramwaj lub autobus transportu GZM. To ostatnie wieczorne połączenie będzie również zastąpione połączeniem zastępczej komunikacji autobusowej. Jeśli chodzi o jesień, no to trzeba pamiętać, że to nie tylko przebudowa katowickiego węzła kolejowego, ale szereg innych prac modernizacyjnych, które PKP PLK prowadzi w innych miejscach na mapie województwa śląskiego. To m.in. utrzymanie zastępczej komunikacji autobusowej na odcinku z Węgierskiej Górki do Zwardonia, to także utrzymanie ZKA na odcinku z Tarnowskich Gór do Katowic. Jeśli chodzi o pracę na stacjach, no to będą to prace rozszerzone w Sosnowcu Głównym, Dąbrowie Górniczej, Ząbkowicach. Będzie przewidziana naprawa szlaku Myszków-Poraj i budowa nowych przystanków w Zabrzu, Sosnowcu i Pisarach.